No hej, cześć siemanko, to ja Popek. Nagrywam dla was kolejny film na kanale, ponieważ... Ym, ym, ponieważ tak Lord Popek chciał, no. Także ym, chcę wam pokazać, jakie cywilizacje już zrobiłem. Ym, tak, dodałem. Tak, państwo austriackie, Wacencję, Jordę, y, za, e, za E, czyli Zjednoczenie Amery- Azjatyckie, Azjatycko-Europejskie, Trynecja, Kastylia. A w poprzednim odcinku z Age of Civilization stworzyliśmy Wenezyję, państwo barcelońskie, Bonechię, Księstwo Rosyjskie, Grekowie i Zjednoczenie yy, Pomorskie Z P. Także poczekajcie chwilę, ja wyłączę dźwięki w telefonie, bo mi już przychodzą informacje. No także ziomeczki, już jestem. No i tak, tutaj o, Polish States. Nie, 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 wróć. Czemu ja tak leciałem? Niepotrzebnie. Wróć, wróć. Nie, dobra, edytor. Yy, stwórz scenariusz. Nie, nie, nie. Tak. Yy, weźmiemy sobie no name. Jeszcze możecie zagłosować, w jakim to ma być roku. Poczekajcie chwilę, bo coś się zacięło. Póki jeszcze się wczytuję, mam dla was informację. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie propozycje do kolejnych odcinków. I wpadnijcie na kanał Galaxy Sport, który y, zaraz będzie wrzucał odcinek, y, który zaraz będzie wrzucał odcinek, także widzimy się już za chwilę. Dobra, już jestem. W czasie, gdy będę to robił, to będę wrzucał jeszcze na kanał Galaxy'ego tutaj film jego. Jeszcze taka ciekawostka, skończył się mecz Piast Gliwice kontra Ł K S Łódź i Piast dwa jeden z Ł K S. Przynajmniej dziewięćdziesiąta minuta. <laughs> Dobrze, czyli tak, mamy już y, Republikę Środkowoeuropejską, R S E. Y, I dodałem jeszcze Wene-, Wenezyję. To było, było na tyle, co dodałem. Ym, ale chciałem wam jeszcze y, powiedzieć, aby zrobić jedną z rzeczy, musimy to, to nie, musimy dodać Tutaj kilka, żeby zrobić jedną cywilizację. Musi być azjatycko-europejska, znaczenie azjatycko-europejskie z Z A E. Dobra, zrobimy coś takiego. Niech będzie dalej. Także już możemy dać jako stolica. Myślę, że to będzie najlepsze, co będzie. To myślę, że będzie... Myślę, że to będzie... Uwaga, uwaga. No dobra, załóżmy, że damy to. Daj cywilizację. Z. Yy, lecimy na Z. Z A E. Uwaga, yy, w takim razie tutaj da, damy kolejną cywilizację, którą stworzyłem już yy, wcześniej, jak robiłem, yy, ale to nie było w ogóle na to. Yy, do tego, tylko po prostu robiłem, czyli to będzie Skandynawia. A, nie, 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 muszę stolicę jakąś ustawić. I myślę, że damy Oslo, ponieważ, no, tak najlepiej chyba. Skandynawia. I J K, yy, uwaga. Skandynawia, jest. Skandynawia. Yy, następne, co miało być jeszcze? Yy, yy, czekajcie chwilę, ja zaraz do was wrócę i yy, poustawiam to. Także już jestem i możemy tutaj lecieć dalej, tylko że chcę ustawić jeszcze Sęderecy jako plemię. Yy, plemię, tak? Także lecimy dalej. Przydziel prowincję. Yy, Senderecy. Tak, tak, tak. I tak. To będzie jedno ich państwo. Tu jest Trenecja. No, dziwne nazwa, ale dobra. Tak to będzie szło. Kastylia. To będą po prostu trzy wyspy. No, to będą te wyspy.
Będą te wyspy. Tak. Także w takim razie lecimy dalej. Gdzie to będzie Wacencja. I to będzie takie francuskie państwo. Yy, będzie te... Poczekaj chwilę. Także już jest to musiałem pomóc kuzynowi znaleźć. No. Yy, mój kanał. Tak, mój kanał. Yy, także co nam zostało? Za yy, zjednoczenie a, a, azjatycko-europejskie. Tak, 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 tak. Dobra, poczekaj chwilę, zrobimy tak. I zrobimy pędzlem po prostu jakieś tam babole. Weźmiemy z pędzla. I to będzie największe państwo. Jak na razie. I to by było chyba na tyle w tym odcinku. Chyba że stworzymy jak kilka yy, państw, tak? Yy, wróć. To znaczy cywilizacji, no ja mówię państwa, no. Kurde, teraz jak to nazwać? Yy, Jędrecja? Jedrecja? Jedrec... albo nie. Jedra Jorda będzie. Biedra, kurde. Ym, to ja nazwę i widzimy się za chwilę. Także to będą takie to będą takie monchawy, jakby to nazw... No nie wiem, po prostu takie państwo jak Bermudy czy coś takiego, nie? Hmm, to będzie... A, jeszcze nie skończyłem dokładnie, ale dobra, zaraz to jeszcze dokończymy tam. Yy, niech będzie... Yy, niech będzie tu żółte, tylko trochę ciemniej, albo niebieskie i tu Też niebieskie. Wróć i zapisz. Plus jeszcze damy tak i zapisz. Ym, dobra. Czyli Monchawy dodamy tam do naszego scenariusza i to by było na tyle w tym odcinku. Muszę zjechać, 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 zjechać. Dobra, Monchawy. Stwórz scenariusz. Czekajcie chwilę, bo się tutaj... O, jest. Jeszcze Podkarpacie muszę dodać i państwo austriackie, także trzeba to zrobić. I Jordę jeszcze. Ojej, ale gapa ze mnie. Dobra, Monchawy. Jedziemy, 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 jedziemy na o. Mon... Monchawy. Dalej yy, weźmiemy sobie to, tak, to, to, to i to. Tak, to, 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 to. I to, myślę. I pod... Nie, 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 cofnij. Podkarpacie damy tak, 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 tak i tak. Państwo austriackie. Tu w ogóle nie ma Austrii, ale dobra. Mm, jeszcze coś? A, Jorda jeszcze nie. Jordę zrobiłem. Czyli to wszystko. Chwilę, ile mamy cywilizacji? siedemnaście aż. Dobrze, czyli to by było na tyle w tym odcinku. Możecie dać nazwę do scenariusza i kiedy to ma się y, wydarzyć. Y, era cywilizacji oczywiście, tak? Więc y, to by było na tyle, ale jeszcze ja tutaj dam autora. Y, oczywiście L zero R D P zero P. Dobra. Także to by było na tyle.